Siemanko, ja jestem Bartek, a dzisiaj pokażę wam w tym odcineczku, jak obniżyłem samochód z pierwszego odcinka driftów na moim kanale. To jest ten D-klasę Vigero, coś takiego. Musimy mieć do tego karabin wyborowy. No i trzeba strzelać tutaj. I tak strzelamy. Do jednego obniżenia. Teraz nam się raz obniżyło i jeszcze do drugiego obniżenia. Drugi raz nam się obniżyło. Teraz przód. Tak samo. Ale poczekajcie, jeszcze to drugie koło tylnie zrobimy. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak zrobić ten przód, bo zapomniałem, że to nie ten samochód. W nim tylko tył się obniża właśnie tak. Z tej snajperki. Dobra, tył obniżony. I teraz do przodu wyjmujemy miniguna. No to trzeba bardzo ostrożnie. I tutaj na samym dole strzelamy tak, jak widzicie teraz u mnie na filmiku. Pyk, pyk. Tyle wystarczy. No to trzeba właśnie tak jakoś obniżać. Dobra. Tak musi po prostu leżeć samochód na glebie. Właśnie tak jak wam pokazałem. Teraz jak mamy już go tak na glebie, możemy właśnie driftować bardzo zarąbiście. Tak jak pokazywałem to w pierwszym odcinku na moim kanale z driftów. No i to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Nie zapomnijcie obejrzeć poprzednich filmów, tak jak i wziąć udział w giveawayu, jeżeli jeszcze nie bierzecie w nim. Ja się z wami żegnam. Elo!